Siema, jestem Marek. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was naprawdę bardzo poważny film, który z pewnością wniesie dużo do światowej kinematografii. A mianowicie dzisiaj będziemy obwiązywać się folią, sznurkiem.
Oraz taśmą.
A kto pierwszy uwolni się, wygra pieniążki.
Ile?
Zaproponuj.
Dużo. 500.
500 złotych?
No.
Chyba tysięcy.
Człowieku. Nie za dużo?
Może być 1000.
Dobrze, zostawimy przy 500 zł za uwolnienie się z folii, bądź ze sznurka, bądź z taśmy klejącej. Ja już w tym momencie wiem, że to będzie mocne. Wyobraźcie sobie, za chwilę będziemy obwiązani tym i będziemy musieli uwolnić się, nie korzystając z żadnych narzędzi, po prostu mając do dyspozycji swoje ręce, które również będą unieruchomione. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu tego kanału. Tutaj znajduje się czerwony przycisk, który musicie kliknąć tam na dole, jeżeli chcecie oglądać takie filmy jak ten. Zapraszam do oglądania. My sobie tutaj usiądziemy i szukamy właśnie kandydata, który chciałby nas zawiązać.
Może majster.
Dokładnie. Tutaj kamerę proszę ustawić na statyw. Na samym początku zwiążemy się streczem. Dobrze, majster już zepsuł statyw, także zapowiada się ciekawie. Dobrze, to tutaj chyba jest potrzebna interwencja.
Majster z poziomicą tylko przykręci.
Tutaj, majster, masz folię stretch. Jak się używa tego? To na razie możemy sobie odłożyć.
Tak.
Hej.
I widzimy się z państwem, jak już będziemy zawiązani. Jaki czas mamy na uwolnienie się z tego? Bo wiesz, bo na przykład jak nikt się nie uwolni...
Tarcza!
Wile.
Tarcza.
Nie wiem, godzinę sobie dajemy?
O ja.
Godzina to za długo.
A ile?
5 minut, no tak.
Człowieku, ja jestem tak związany.
No ja myślę, że nawet szybciej z tego wyjdę.
5 minut.
Ej, kurczę, to się nawet nie da oddychać.
A w sumie ciężko jest tego strecza przebić, nie? Jak jest tak.
10 chociaż.
5.
Nie mogę ręką ruszyć.
Ja też nie.
Wcześniej miałem jeszcze dłoń wolną, a teraz już chuj.
Ja wtedy też. Było na luzie.
Mogę se tak tylko paluszkami poruszać.
Ja myślałam, że wtedy to ja mogłam wyjść sobie jakoś tak. Jakby się, nie wiem, ścisnęła czy coś.
Ja bym wyszedł górą.
Teraz, no ja też właśnie, ale teraz to już w ogóle.
To musisz nacisnąć stoper.
O Jezu. Niżej. Jezu, Jezu.
O, dobra, zaczynamy. Ty, to nie jest łatwe.
Ej, co?
Co ty robisz, Karolina?
Ej!
Ja chcę tylko jedno zrobić.
Ja nie mogę!
O kurde.
Co ty odwaliłeś?
O nie.
Ale masz ręce.
Ej, no ja nie mogę!
O Jezu.
Ty ją chyba za łatwo związałeś. A to od nóg zaczęłaś.
No. Tak.
Ja nie sięgam do podłogi!
Ja chcę Maćka zablokować, żeby nie mógł się rozglądać.
No nie.
Ty, ja przegram. Ja przegram. Weź się uspokój. Przestań. Nie rób tego tak szybko. Przestań, przestań. Nie, zabieraj, zabieraj. Każę. Nie, ty nie możesz wygrać. Ja muszę wygrać. Zostaw to. O chuj. Dobra, idzie mi coś.
Minuta 30.
Patrz, co się dzieje.
No co on zrobił?
O nie!
Dziękuję bardzo.
Minuta.
Pierwsza runda jest dla mnie, ale myślałem, że ty wygrasz.
Ja też tak myślałam.
Weź się spróbuj wysunąć.
Nie wysunę się.
Nie wysuniesz się? Ja miałem tutaj tak ciasno.
Znaczy ja się w hali zmieszczę, ale się
Miałem tutaj cholernie ciasno, ale i tak mi się udało wysunąć. Nie wiem jakim cudem.
tu już tu się blokuje. Nie przecisnę się.
Ale to nie jest ostatnia runda. Jeszcze zostało nam trochę. Teraz walka o drugie miejsce.
Okej, o Jezu.
No nie.
Żyję!
To co, Maciuś? My idziemy sobie coś zjeść, napić się kawki.
O wow, paznokcia złamałam.
Złamałaś?
Oła! No, i to tak dość głęboko.
Szkoda. Pokaż. O cholera. No dobra, Maciuś, ty się musisz rozplątać i wrócimy do ciebie później, tak? Co ty poszedł?
<laughs> A gdzie on idzie z tym krzesłem?
Uważaj, żeby mebli nie pomylić, bo tutaj za tobą jest baba, no. Co ty tam masz? Nożyczki znalazł, kurde.
Cwaniak.
No dobra, także na pierwszym miejscu w tej rundzie jakimś cudem ja. Nie wiem, jak to się stało. Dziwne, myślałem, że Karolina wygra. Na drugim miejscu Karolina, natomiast ostatni Karzełek. Za chwilę widzimy się w kolejnej rundzie.
Kurwa! <laughs> Jeszcze nogi bolą.
Co, pomóc ci? Jeszcze kawałek. Chciałem ci pomóc.
Dlaczego oni tak szybko wyszli? Oni są za chudzi, ja po prostu jestem za szeroki.
Mniejszy. Oni sobie nogami pomogli.
A, no właśnie. I co teraz? Gdzie oni poszli?
Nie wiem.
Ej!
W kolejnej rundzie używamy taśmy. Druga runda jest oczywiście trudniejsza, ponieważ taśma nie rozciąga się aż tak bardzo jak folia.
Klara jest ze mną w drużynie.
Nie, kota nie będziemy wiązać. I słuchajcie, ponieważ zauważyłem, że ręce były dla was zbyt dużym ułatwieniem.
Ale ona mi pomaga.
A dla ciebie co?
Powiedział ten, który wygrał.
Dlatego w tej rundzie nie mamy rąk. Majster, tobie oddaję taśmę i proszę nas związać. Dla usprawnienia tego wszystkiego ja zawiążę Maćka.
A! No, wiąż dalej. <laughs> A!
Ja mam pytanie, czy wy akceptujecie to, w jaki sposób jesteście wszyscy związani?
A.
No chyba jesteśmy mniej więcej równo, nie?
Są jakieś zastrzeżenia? Ktoś ma zastrzeżenia? Ręka do góry.
To chyba podobno.
Ja mam, ja mam. Każdy za lekko.
Dobra, macie 1,5 minuty na to.
Tak, kurde. To... Co?
Ile?
Tak samo jak wtedy.
Nie, no co ty.
Po prostu,
5.
No.
a nie po prostu pierwszy, drugi, trzeci? Majster taki
5 minut.
Niech będzie.
cwaniak.
Czas start.
Już?
A!
Ała, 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 ała.
O! Nie.
Ała.
O cholera, ale to jest masakra. Ty tego nie da się zrobić.
A!
Nie da się.
Włosy se powyrywam. Jak ona ma już ręce wolne?
Karolina! Jak ty to zrobiłaś?
Nie, nie wyjmę rąk, nie ma szans.
Ty! Można ręce wyjąć.
Ała, ała.
Ja mam włosy przylepione.
Ja mogę.
A!
Dobra, mam ręce.
Ja się poddaję. Ja nie wyjdę.
O Jezu, najgorsze włosy.
A!
Powiem wam, mogłem mnie serio związać. Boże, czego ja się nie nauczyłam na poprzedniej.
Tylko ja się chyba dobrze zabezpieczyłem i mam bluzę.
Minuta.
Też mi się płakać chce. Majster, nie liczysz żadnego czasu.
Ty, już tak blisko byłem. Już prawie ręce sobie uwolniłem.
O.
Idzie. Ty! Patrz, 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 co się dzieje.
A!
Ręka mi wychodzi.
A!
Ból niesamowity.
O, strasznie.
Ty, ona już kończy. Co zrobił?
A! O!
Mocno, szybko, szarpnij.
Włosy!
2 minuty.
A ty...
2 minuty 6.
Udało ci się?
Tak!
Ja już jestem na końcówce.
Ała.
Do koszulki mam przyklejone.
Dobra, to.
O Jezu.
Karzeł!
Marek.
Co jest? Patrz, ile jej włosów było.
Nie. Ale patrz na to!
Karzeł, nie możesz wygrać.
Nożyczki masz.
Nie, nie, tak nie można, Karzeł! To oszukane!
Można, bo ja mówiłem. Ja mówiłem, że w tej konkurencji można użyć nożyczek.
Chociaż nie byłbym taki pewny wygranej Maćka.
Brawo!
Dobra, także w drugiej rundzie zwycięża Karolina.
Ała.
Maciek zajmuje drugie miejsce. Natomiast ja przegrałem.
Ręce mnie bolą.
Ale mam czerwone ręce, ty też?
Jak ty trzymałaś ręce?
Coś w stylu ten jakoś tu, to miałem jakoś tu i miałem jakoś tak dziwnie wygięte.
Ja trzymałem tak.
No właśnie, ja powinnam coś takiego zrobić, a ja właśnie miałam, na początku jakoś tak położyłam tak, a później jakoś tak wsadziłam tego małego. Ja nie wiem, co ja zrobiłam z tymi rękami, naprawdę.
Maciek. Ale wiecie, czemu wygraliście, bo ja wam fory dałem.
Tak, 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 chore.
Także widzimy się w kolejnej rundzie.
Patrz, ja mam siniaka.
Zatem wracamy, musieliśmy z internetu zamówić sznurki oraz łańcuch, ponieważ stwierdziłem, że folia oraz taśma to za mało po prostu, a to jest tak cholernie trudne, a o łańcuchach to już w ogóle nie wspominam, że no naprawdę będzie ciężko. I wybraliśmy już osobę, która będzie nas zawiązywała, a mianowicie Maciuś.
Kogo mam teraz zawiązać?
Siebie najlepiej. Nie no, mnie i mamę.
Nie jesteśmy rodzicami.
Razem? Razem czy co?
Jak to nie? Wyrzeka się swojego syna? Zawsze to samo mówisz. Dobrze.
Marek!
Zatem możesz położyć kamerę na statyw, a ty zabieraj się za robotę.
Ja mam 18 lat i ty też.
Kogo? Razem czy nie razem?
Nie no, ty masz 19.
Osobno, osobno, osobno.
To dawaj łapy.
Od mamy chcesz zacząć?
Dawaj łapy.
To czemu ty mnie tak mocno związujesz? <laughs> Maciek, uspokój się.
Może cię nie lubi.
Ej!
Jeszcze pomiędzy paluszkami sobie przejedziemy.
Czemu ty tak robisz? Ile mamy czasu?
No to było 5 minut.
Dwa. Ile?
A ty co możesz?
5.
5 minut, ja?
To tak jak w każdym chyba.
Coś tam mogę.
Ja mam najbardziej problem z rękami.
Dobra, zaczynamy?
A dałbyś radę do stołu dojść?
W sensie...
Tak poskakać? To ja ci dam fory.
Zaczynamy?
Dobra.
Nożyk ci położę.
Dobra, dawaj, zaczynamy!
Dasz radę?
Tak, da radę.
W sensie tak doskoczyć?
No tak, żebyś doskoczył.
Dobra, zaczynamy?
Nie, to tak nie.
A, no to nie, to ci nie podam, bo nie mam jak. No dobra, to macie 5 minut.
3, 2, 1.
Co ty kurwa? No co ty robisz?
Wywalić cię na glebę. Karolina!
Ojoj.
Ty, ona już wyszła?
Ale się przyczepiła.
Zostaw, zostaw!
Już się nie mogę ruszyć.
Gdzie masz związane?
No tu.
Pokaż.
Już się nie ruszę, no tu mam do tego.
O kurde.
Jejku.
Ja mówiłem. Ja mam jeden cel tylko.
Leżę na tym.
O Jezu! A ty mu pomagasz?
Dzięki, kurwa.
Co? Oj nie, ja dam radę.
Teraz mogę ułatwiać.
Nie, nie, zostaw, zostaw, ja sobie dam radę.
Elo.
Co?
Siema.
A to teraz ty go wywróć, Maciek.
Nie, no znowu przegrałem. Ty to drugi raz już przegrałem na to.
Wywróć go.
Nie, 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 gdzie, gdzie, gdzie? Dobra, to w takim razie robimy za chwilę kolejną rundę z łańcuchami. Maciuś wyjaśni, o co chodzi.
Chodzi o to, że tam, o, majster pokaże, tam są numerki z kolorami i chodzi o to, żeby po prostu zgadnąć kombinację kodu do kół.
Myślę, że każdy wie, o co chodzi. Ta runda będzie polegała na łańcuchach, także kto teraz zawiązuje? Chyba ty.
Ja? Ja jeszcze nie zawiązywałam.
Znaczy to nie ma większego znaczenia, bo nie będziemy się odplątywać, tylko po prostu musimy zgadnąć kod, aczkolwiek
No chyba tak. Ale tu mamy tylko jeden łańcuch.
Trzy są.
A, okej.
wystarczy rozwinąć.
Dobra, spoko.
Możesz od Maćka zacząć.
Dobra, czyli tak.
Dobra, także możemy zaczynać?
Możecie.
Dobra.
A czemu ja mam najdalej?
I on powija.
Dobra, wiem.
Jakie macie kolory?
Czarny.
To możecie sobie mieć. Generalnie chodzi o to, że tutaj znajdują się cyfry, które mamy. Maciek, uciekaj! Idź stąd! No i co? Co zrobisz? Bo zniszczysz i nikt nie odgadnie. Zostaw to! I co?
Pal się.
A skąd ja mam wiedzieć teraz? No daj mi to! Jaki ja mam kolor? To jaki ja mam kolor? A jaki ty masz, Karolina?
Czarny.
A ty?
6 czy 9?
Ja mam ten.
9.
Dobra, ja mam kod 189. Ale emocje.
O Jezu, ja odwrotnie tą kłódkę trzymam, ja pierdolę.
Jak na grzybach emocje.
A ja nie mam jak do
Tu jest ten.
Ale emocje. Cholera, nie wierzę w to, co się dzieje.
Jak ja mam to?
Wy czujecie te emocje? Normalnie ja nie wytrzymam zaraz. Ile tutaj może być kombinacji? No trochę może być.
Jest!
Ty.
Jaki miałaś?
Jest.
7, 3, 7.
Czemu ty miałeś dwie siódemki?
No, bo ja jestem lepsza.
A co, ja...
Chciałeś nas oszukać, a sam zostałeś oszukany.
Oszukany.
Maciuś!
Tylko 4 kombinacje, u was 6.
Dobra, to co? Dziękujemy wam bardzo za obejrzenie tego filmu.
Jezu.
Karolina wygrała dwukrotnie. Trzykrotnie.
3.
Trzykrotnie.
Ja nie wygrałem.
Raz drugie miejsce.
Ja wygrałem raz, a ty niestety kończysz z niczym. Do zobaczenia, widzimy się już wkrótce w następnym filmie.